Melduję, że z prawej burty zbliżają się wrogie obiekty.
Rozgoń tałatajstwo.
Startuj.
Właśnie tak!
No i takie historie lubię opowiadać.
Oj tak, jeśli tylko dożyjesz.
He, pokazać ci, jak to robię?
Nie zagalopuj się z tym pokazywaniem.
Wojna to piekło.
Za tą grupą idzie jeszcze kilkadziesiąt osób. Szybko ruszajcie się!
Szalupa numer sześć gotowa do lotu, a raczej do rejsu. Nie, drogi. Nie, y, już jest y, pełna ludzi.
Uwaga!
Myślisz, że kogoś ocalisz? Nawet jeśli przekręcę klucz trochę wcześniej, zginą miliardy, a ty nic na to nie poradzisz.
Jestem Thor, syn Odyna. I nawet jeśli zdołasz mnie pokonać, dopóki w mojej piersi... Nie bardzo wiem, co mówić. Jesteś gotów?
E?
Jest świetnie wyważony.
Tak, i nie za ciężki, bo to osłabia zamach i wiesz.